Witajcie was widzowie, wyszła nowa aktualizacja Subway Surfa. O, tutaj pewnie zastanawiacie się, dlaczego mam 10 kluczy, tak troszkę więcej niż na odcinku, bo ja grałem, gdy nie nagrywałem, was przepraszam. Ale nowa aktualizacja, zaraz pokażę, jak wygląda teraz policjant, ale... O, twoje... O, wow, jaki fajny chest. Napiszcie w... Albo nie, może być 100, nie... No chętnie bym zdobył, ale nagrywam. O. O, proszę bardzo, już... O, tak wygląda policjant i pewnie zastanawiacie się, dlaczego mam tyle tych takich gwiazdeczek i dlaczego mam takich... No bo ja zbierałem, nie nagrywałem. No kurczę, czemu mi się tak pauzuje? No czemu może? Chcę się czuć, że jestem dobry, wspaniały. A słyszeliście kiedyś God od tyłu? Na stówę nie. No bo God od tyłu to dog, ale śmieszne. To czyli po angielsku piesek, pies. Znaczy się... Kurczę, jakoś, ale jak mi się skończą klucze, to kończymy ten odcinek. Co chwila sobie pauzuję. Tak jak powiedziałem, jak mi się skończą klucze, to kończymy ten odcinek. Bóg jest dobry, Bóg jest znakomity, Bóg jest dobry. Czyli polskie słowa z piosenki I Speeda. I Show Speeda. Polskie napisy z piosenki I Show Speeda. Lecę z tym koksikiem. No i jeszcze tam w piosence krzyczał ten show. Co jest takiego super? Na każdym live'ie chyba stał się strasznie popularny za granicą, chyba dlatego, że krzyczał na każdym live'ie. Jak bardzo głośno. Nie wiem, co było takiego super. Ale nieśmieszny omawiał o tym youtuberze. Mam nadzieję, że w przyszłości on będzie omawiał o mnie. Ten nieśmieszny.
No właśnie mi się sobie przypomniałem. Wow, zdobyłem jakiś bardzo fajny, bardzo legendarny chest. Jakiś bardzo złoty. No jak zdobędę jakiś klucz, to jeszcze zagram. W sumie nie chcę, żeby już znowu pobierało tak długo. Kurczę, swędzi mnie. Pewnie zastanowicie się, czemu nie ma już tego black screena. No bo to była tylko półmiseczka, hehehe. Już nie boli mnie. Szyjka. Nie, nic nie mówiłem takiego. O, prawie bym przegrał. Lecimy z tym koksem. Już 4 minuty to trwa, ale ja i jestem... I ten jest bardzo szybciorem. O kurcze blade. Może jakiś z czegoś klucz będzie. Przepraszam was, żeby... Teraz to wy... Ale... Wyciąłem. Jej! Wyciąłem to. Trzymajcie mnie, bo zaraz mnie coś wkurzy. Tu, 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 tu. O.
To sobie lecimy z tym koksikiem. Dobra, to pa. Albo czy może wyciągnie się jakiś. Dobra. Kurczę. No dobrze, pa widzowie, pa, pa, pa. No i subskrybujcie ten kanał i polubcie ten film. No i widzowie, jakbym zapomniał, nie zapomnijcie też wbić na kanał Bartka i też mu dać subskrypcję. Pa! Widzowie, jakbym zapomniał, nie zapomnijcie też wbić na kanał Bartka.